Cześć! Zapraszam na kolejną wycieczkę na moim kanale, gdzie pokazuję Wam różne ciekawe miejsca. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi atrakcjami, to zapraszam także do zasubskrybowania naszego kanału. Dzisiejszą atrakcję znalazłem zupełnie przez przypadek, gdy jechałem z promu w Świnoujściu w kierunku Międzyzdrojów. Na rondzie prowadzącym właśnie z promu, gdzie znajduje się rozjazd także w kierunku przeprawy miejskiej w Świnoujściu oraz Międzyzdrojów, zobaczyłem kierunkowskaz na przystań Łunowo. Uznałem, że sprawdzę, co to za miejsce. Po dojechaniu na miejsce, czyli jakieś, nie wiem, kilkaset metrów, może kilometr od tego ronda, okazało się, że jest to bardzo urokliwa, nowoczesna przystań z nowo wybudowaną infrastrukturą w postaci eleganckich pomostów, tarasu widokowego, części sanitarnej i zadaszonych miejsc, w których można się zrelaksować oraz zjeść posiłek. Przystań ta została otwarta zaledwie dwa lata temu, bo w roku dwa tysiące dziewiętnastym i oferuje sześćdziesiąt miejsc dla łodzi, e, które mają długość maksymalną osiem metrów oraz dwa pomosty są przeznaczone dla mniejszego sprzętu rekreacyjnego, takiego jak kajaki. Do tej pory zupełnie nie wiedziałem o tym miejscu, a myślę, że stanowi bardzo fajną atrakcję dla osób wypoczywających akurat w okolicy, czy to w Świnoujściu, czy w Międzyzdrojach. Dodatkowo jadąc od strony Międzyzdrojów nie musimy się przeprawiać promem, ponieważ przystań znajduje się po stronie wyspy Wolin, a sama jazda samochodem w to miejsce z centrum Międzyzdrojów trwa może z dziesięć minut. Szczególnie ciekawym punktem znajdującym się na terenie przystani jest taras widokowy usytuowany nad budynkiem administracyjno-socjalnym. Z tarasu rozpościera się piękny widok na rozlewiska rzeki Świny oraz na jezioro Wicko Wielkie. W oddali widać także miejscowość Lubin oraz Wapnicę, gdzie znajduje się jezioro Turkusowe, które pokazywałem Wam jakiś czas temu. Będąc tutaj, zauważyłem, że przystań jest szczególnie uwielbiana przez wędkarzy, którzy stacjonują tutaj swoimi łódkami, a niektórzy łowią także z pomostów. Podejrzewam, że dzięki połączeniu z ogromnym zalewem szczecińskim ryb jest tutaj zatrzęsienie, a przystań stanowi świetną bazę także do dalszych połowów. Podsumowując, miejsce to jest bardzo klimatyczne i zdecydowanie warte podjechania nawet na krótki spacer. To już wszystko w naszym dzisiejszym krótkim materiale. Zapraszam także do obejrzenia moich pozostałych filmów oraz do pozostawienia komentarza. Dajcie znać, czy wiedzieliście o tym miejscu. A jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to zapraszam, aby zrobić to teraz, klikając w duży okrągły przycisk na tym ekranie. Dzięki temu będziecie na bieżąco z kolejnymi wyjazdami. Pozdrawiam wszystkich gorąco i do usłyszenia. Cześć!